Cześć, Jacek z tej strony. Zaczynamy znowu serię 24 filmów adwentowych. Taki kalendarz adwentowy. Rok temu zrobiłem serię o gadżetach. Losowałem różne gadżety z torby. Teraz mam torbę naszą na gnieciuchy. I tutaj mam 24 zdjęcia. Tym razem będę losował zdjęcia. One są dosyć duże, ja postaram się je tak jakoś tasować tu w środku, ale będę codziennie losował od 1 grudnia do 24 grudnia jedno zdjęcie, które jest w jakiś sposób dla mnie ważne albo miało wpływ na moją fotografię. Także postarałem się tutaj ciekawe przykłady znaleźć, na przykład zdjęć, które zapoczątkowały coś, które zapaliły mi jakąś lampkę w głowie, że coś się dzieje inaczej niż powinno, albo nie wiem, jakieś technikalia odkryłem nowe dzięki jakimś konkretnym zdjęciom w danej sytuacji. Pamiętam te wszystkie historie w miarę tam powiedzmy dobrze, także postaram się Wam opowiedzieć o tym, co się działo podczas sesji, dlaczego tak się na przykład stało, co odkryłem wtedy, albo jakiś setup oświetleniowy, który był fajny, który mi się podobał, także będzie tutaj zróżnicowanie. To nie będzie tylko tak, że na przykład o, to jest moje przełomowe zdjęcie, bo nie wiem, miałem jakieś wielkie zlecenie, które moją karierę do przodu pchnęło, ale będą na przykład takie zdjęcia właśnie typu setup oświetleniowy jakiś ciekawy, albo będą zdjęcia typu to zapoczątkowało moją znajomość z kimś, kto powiedzmy później dał mi jakieś lepsze zlecenie. Także tutaj będą różne historie. Mam nadzieję, że Wam się będą podobać. Mam nadzieję, że będziecie codziennie oglądać. Codziennie o 9 rano, od 1 grudnia do 24 grudnia będę właśnie publikował taki film z losowaniem jednego z tych zdjęć. Także zasubskrybujcie sobie, jeśli jeszcze nie subskrybujecie, włączcie ten dzwoneczek z powiadomieniami tam na wszystkie filmy, jeżeli chcecie, żeby Wam na telefonie czy gdzieś tam wyskakiwało powiadomienie. Jak nie, ja osobiście na przykład lubię po prostu pamiętać, że coś się dzieje danego dnia o danej godzinie, także jeżeli chcecie zapamiętać, to po prostu codziennie o 9 rano ten film wpadnie. One będą wszystkie zaplanowane, także one się pojawią automatycznie, a w międzyczasie też w grudniu prawdopodobnie pojawią się inne filmy jeszcze dodatkowo na moim kanale z jakimiś recenzjami sprzętu albo porównaniami. Także to nie jest cały content na grudzień, ale będzie tych filmów dużo, ostrzegam, ale będą ciekawe, myślę. Będą to dosyć fajne historie niektóre. Może niektóre pomogą, tak jak wspomniałem, bo ja się nauczyłem na błędach czasami. Może niektórych coś tam zainspiruje. Także pamiętajcie, od 1 grudnia do 24 grudnia losujemy po jednym zdjęciu dziennie. Ja będę opowiadał całą historię związaną z tym zdjęciem, dlaczego je wylosowałem, dlaczego ono w ogóle znalazło się w tym worku. Także zaczynamy od 1 grudnia i widzimy się o 9 rano. Do zobaczenia. Hej!